Things that we hear and take for granted all the time.
Słyszymy te słowa bez przerwy i ich nie doceniamy. A świat jest pełen ludzi, którym nikt nigdy nie powiedział, że Bóg ich kocha.
And the world is full of people that nobody has ever told them that God loves them. Do you know that I think most people go around with this little vague feeling that God's kind of ticked off at them?
Myślę, że większość ludzi bije się z myślami i wrażeniem, że Bóg wciąż ich karci.
Just kind of, sort of, maybe not, you know, just, yeah, I didn't pray right, I didn't do that.
Myślisz coś w tym stylu, nie modliłem się jak trzeba.
I mean, you agree.
Zgadzasz się, że czasami tak się czujemy?
Sometimes we just feel like, I just, you know, I know when it's bad, you don't want to put your hand up, you go one of these things.
Wiem, gdy jest źle, to nie chcesz wznosić rąk.
But I, I went through that for a lot of years.
Ja czułam się tak przez wiele lat.
You know, it was always, the devil would always remind me of one other thing I didn't do.
Diabeł zawsze przypominał mi o tym, czego nie zrobiłam. Bez względu na to, ile robiłam, zawsze znalazło się coś,
No matter how much I did, there was always one thing I didn't do. And so then I'd always feel a little bit bad about that.
czego nie zrobiłam. Dlatego zawsze czułam się źle.
And I didn't even realize that I kind of vaguely felt that maybe God wasn't pleased with me.
Miałam wrażenie, że Bóg nie może być ze mnie zadowolony.
But see, he's not pleased with us because of us doing everything right.
Ale On nie jest zadowolony z nas dlatego, że robimy wszystko dobrze.
He's pleased with us because we believe in his Son, Jesus Christ.
Jest zadowolony z nas, bo wierzymy w Jego Syna, Jezusa Chrystusa.